Tak, proszę Państwa, to już dzisiaj wielki finał Ligi Europy. Kto wyjdzie z tarczą, a kto będzie musiał przełknąć gorycz porażki? Zapraszamy na Estadio San Mamés. Kłaniają się Państwu Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś będziemy świadkami emocjonującego, miejmy nadzieję, meczu finałowego w rozgrywkach Ligi Europy. To spotkanie nie ma takiego ciężaru gatunkowego jak Champions League, ale również cieszy się dużym zainteresowaniem na całym świecie. Stawka wysoka, a naprzeciw siebie stają dwie bardzo wyrównane i solidne drużyny. Tottenham kontra Manchester United.
To niesamowite, że oto przed nami wielki finał UEFA Europa League. Mieliśmy w tych rozgrywkach tak wiele wspaniałych drużyn, które niewątpliwie liczyły na udział w tym ostatnim, najważniejszym meczu. Tymczasem mówimy o nich w czasie przeszłym. W tej bowiem edycji zostały już tylko dwa kluby, a jeden z nich ostatecznie wzniesie puchar w triumfalnym geście.
Zestawienie na pewno dobrane pod kątem ulubionej taktyki z wysoko postawionym pressingiem.
Rzeczywiście sztab trenerski chce, żeby właśnie to było ich znakiem rozpoznawczym. Dopaść rywala z piłką, zmusić go do błędu, wygrać starcie o piłkę. Taktyka stara jak świat, ale wciąż niezwykle skuteczna. Oczywiście pod warunkiem, że wykonawcy wiedzą, co mają robić i staną na wysokości zadania.
A oto wyjściowa jedenastka Manchesteru United. André Onana w bramce. W defensywie Harry Maguire wystąpi obok Matthijsa de Ligta. Sukces w tym spotkaniu ma przynieść ustawienie z teoretycznie tylko jednym wysuniętym środkowym napastnikiem.
Przed nami wielki finał Ligi Europy. Sędzia stosuje teraz korzyść, Koguty wciąż przy piłce. No cóż, jednak za mało korzyści w tym puszczeniu korzyści, więc sędzia cofa akcję. Rzut wolny. Piłka do Richarlisona. A teraz będzie dobra okazja. No chyba będzie musiał jak najszybciej o tej sytuacji zapomnieć.
Miał przed sobą tylko bramkarza, postawił na siłę, no i tak to się kończy.
Bruno Fernandes. Podanie znajduje Bruno Fernandesza. Dośrodkowanie do Eriksena. Niepewne teraz zagranie w obronie. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Znakomite zagranie na dobieg. Ależ zagranie, co teraz zrobi? Rywal naciska, może zaliczyć stratę. Nigdy nie jest łatwo przewidzieć, kto będzie miał największy wpływ na losy meczu. Ale w tym przypadku można obstawiać w ciemno. Czego spodziewasz się po gwieździe tego zespołu?
Tak, wspaniale panuje nad piłką, ciągle jest w grze, bo wszyscy mają do niego zaufanie. Idealny piłkarz do gry na małej przestrzeni, właściwie nie sposób odebrać mu piłkę. Partnerzy z drużyny uwielbiają z nim współpracę. Dokończymy później, bo jest groźny.
Nie do wiary! Tylko bramkarz do pokonania. Uderza z całej siły. No zabrakło niewiele, ale zabrakło.
Odrobina więcej precyzji, a golkiper wyjmowałby piłkę z siatki.
Pedro Porro. Twarde wejście, ale bez faulu. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Uwaga, czy teraz będzie okazja? Dobrze, teraz zatrzymał strzał. Højlund. Teraz odważnie Højlund. I centra. I teraz obrońca wyjaśnia sytuację po wrzutce. Ależ okazja! Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Znakomita interwencja. Znakomita. Dobrze, zażegnał niebezpieczeństwo tym wybiciem.
Manchester United ma miejsce na flance. Może to wykorzystać. Wrzuca piłkę w pole karne. Pierwszorzędna teraz parada. Pierwszorzędna.
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.
Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. A już teraz rozpoczyna się druga część gry. Przy piłce Manchester United. Strata Manchester United. United na skrzydle. Czy wykorzystają wolną przestrzeń? Okazja, Garnacho. Proszę Państwa, mamy gola! Manchester United otwiera wynik tego finału UEFA Europa League.
Możemy podziwiać to zagranie jeszcze raz. Ładne, pewne uderzenie z bliska. Świetna bramka, brawo. Ależ teraz radość w strefie trenerskiej. Nic dziwnego, dopinają swego, muszą się cieszyć, że wreszcie prowadzą.
Nareszcie widzimy przełamanie tej patowej sytuacji. Trochę się naczekaliśmy na gola, ale mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Próbuje szczęścia. Odważnie blokuje strzał. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Uwaga! Może strzelać! Ale nic z tego! Górą bramkarz!
To był bardzo trudny do obrony strzał.
Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Podanie przejęte. Dobra decyzja. Pedro Porro. Zdecydowane wejście w piłkę. Teraz dobrze, ma miejsce. Jedną zaletę miał ten strzał. Był silny.
Trudno się nie zgodzić, to było najgorsze rozwiązanie w tej sytuacji.
Obie ekipy doszły do wniosku, że przyszedł czas na zmianę. Czy wpłynie to na obraz gry? Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu.
Rodrigo Bentancur. Bentancur. Strata Tottenhamu teraz. Kulusevski przy piłce. Tottenham jeszcze walczy w końcówce. Jeszcze jeden atak. Może uda im się wyrównać. Dejan Kulusevski. Znakomicie teraz w odbiorze. I co? Co zrobi z piłką? Uderzenie z niełatwej pozycji, ale i po takich strzałach padają bramki.
Gdyby tylko piłka poleciała bliżej bramki, golkiper byłby w opałach.
Wznowią z rogu boiska i będzie okazja do wyrównania. Być może jedna z ostatnich. Na jedenasty metr z rogu. Jest szansa, uderza za wysoko. Jednak ten strzał był minimalnie niecelny. Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Dobrze odebrana piłka, rywale zaczną z autu. To jedna z ostatnich szans dla Kogutów, by poszukać... Koniec meczu! Koniec finału Ligi Europy! Wiemy już wszystko! Znamy drużynę, która odbierze to trofeum.
Radość jednych i smutek drugich to obrazki, które doskonale znamy z finałów europejskich pucharów.
Ogromny sukces tego zespołu i muszę podkreślić, że w pełni zasłużony. To był doskonały występ, który obserwowaliśmy z ogromną przyjemnością.
Widowisko godne finału teraz mogą świętować razem ze sztabem szkoleniowym i z kibicami.
Już za moment sięgną po to, o czym każdy klub w tych rozgrywkach marzył. Po puchar za zwycięstwo w Lidze Europy.
Wiele klubów biło się o to trofeum, ale tylko jeden mógł spełnić te marzenia. Dziś dowiedzieliśmy się, kto zapisze się w historii tych rozgrywek.
Tak, to przepiękne obrazki. Udało im się zaprezentować świetną piłkę i dziś mają nagrodę.